Siemanko, z tej strony Vierts, serdecznie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Minecraft Hardcore. Jest to nowa seria. No, my lecimy, ja przy nas subskrypcji, dzwoneczkiem, łapce w górę. Kurde. Nie te przyciski, widzowie, dobra. Lecimy. Spróbować przetrwać tą noc. Mamy poziom trudny, więc moby raczej będą rzadko, ale będą, z tego co mi wiadomo, bardzo silne. Widzowie, bardzo rzadko gram hardcore. A możecie napisać, czy chcecie więcej takiej serii. Serię zakończę po zabiciu smoka. Nie będę tej serii jakoś starał się zbyt długo ciągnąć, widzę. Powiem szczerze, według mnie lepszym contentem będzie zrobić coś tam, jakieś nowe serie, a nie ciągnąć jedną. Owszem, będą pewnie jakieś takie serie, które będą się ciągnęły, ale niczego nie obiecuję, nie? Dobra. No ja mam fajne shaderki, tekstur pack. W ogóle dajcie sekundę, sobie założę słuchawki.
Widzowie, lecimy dalej. O kurka, muszę sobie trochę dźwięki ściszyć. Dobra. Co jest? Ścięło mi grę, o. O, wungiel. Ja sobie włączę księgi receptur. Węgiel się przyda na pochodnie. Dobra, na jakieś tam podstawowe rzeczy, póki co jeszcze. Zaraz sobie pójdziemy, tylko musimy sobie jedzenie załatwić. Mamy mesę, więc powinniśmy się jak tutaj, w mesę kopać. Dobra. Tak, patyki. Łopata do kopania. Sieks. Sieksa, cyk. Miecza się tam nie robi zazwyczaj, ale tam jak robią proplayerzy, to tam nie robią miecza. Ale ja robię. No, żeby nie było, tam miecz czasami może przydać.
W ogóle możecie napisać, czy wolelibyście, abym zrobił tą serię jednak z kimś, bo mogę zrobić, że ktoś dołączy, to się da załatwić, widzowie. Czy wolicie, żebym sam to robił, bo mi to naprawdę obojętnie. Tylko ostrzegam, właśnie mogę mieć problemy, żeby to z kimś załatwić, ale to okej. A, widzowie. Postaram się, w ogóle jest jeszcze jedna ważna rzecz, że ja się postaram, że mam zamiar zrobić tak, że w soboty nie będzie odcinków, ale będzie stream na Twitchu. Wieczorkiem, tam myślę gdzieś 18, 19. Nigdy nie wiadomo, ale się postaram, nie? Jak wleci film w sobotę, to znaczy, że streama nie będzie, a jak do wieczora nie wleci film, to znaczy, że raczej będzie stream, no chyba, że w ogóle się nic nie pojawi. Bo wiecie, ze mną to nie wiadomo. Dobra. Trzeba to wykopać. Ja potrzebuję wykopać cały ten węgiel, ale ja owce powinienem znaleźć. Dobra. W tej części już to złoże się kończy. Więc zaraz to może ogarniemy. Lecimy. Dobra. Dobra. Ja muszę jakieś owce znaleźć, bo ja mogę mieć problemy z tą nocą. Dobra. Okej. Jeszcze trochę kobla. Okej. W ogóle widzowie, powiem tak, powiem wam szczerze, szczerze, bez bicia. Pierwszym moim celem, który chciałem, żeby ogarnąć tę serię, było zdobycie wszystkich achievementów, nie? No bo tak patrzę. Nie no, mało ich jest, nie? O, tylko ja sobie zdaję sobie sprawę, że aby je ogarnąć, to niektórym osobom, które robię to ponoć w miarę szybko, to zajmowało im, nie wiem, czasami tam z kilka miesięcy, to taka seria, a były to zazwyczaj dwa takie długie odcinki dziennie, nie? Więc a ja jeszcze tutaj nie mogę zginąć.
Pszczółka. Nie ma co jej bić. Muszę zebrać nasionka. Jezus, co ja powiedziałem prawie. Dobra, okrowa. Sorry, mućka, ale cię muszę zatłuc. Ale ścina, nie? Iron. Dobra. A w ogóle, żeby nie było, to patrzcie tutaj na Mixera, tak jeszcze mówię, żeby nie było czego. Mam takiego... Wiele osób zacznie krzyczeć, że to jest odpowiednik X-Raya, ale to nie jest, są tylko podświetlone rudy, że ja muszę je znaleźć. Czy ja jestem na wyspie? Bo jak tak, to mam przewalone. Widzowie. Pieseł. No ale jak gnatów nie mam i nie mam póki co ochoty mieć okazję do ich zbierania. Ja muszę znaleźć owce. Albo wioskę. Jest portal. Dobra. Widzowie, to w ogóle też, żeby nie było, to jest randomowy seed. On nie był wybierany, to jest randomowy seed. Owca.
O 20 kończę.
A gdzie reszta? No trudno, jedna owca. Jest, koks. Dobra. Stracę żelazo, ale po prostu ja chcę przetrwać. Dobra. Jeden węgiel. Owca nie. O Jezu, zaraz noc. Ale w ogóle spodziewałem się, widzę, że to będzie tak jak kiedyś zawsze było, że zaczynałeś jakiś świat, to była noc, nie? Ale tutaj się mile zaskoczyłem i nie ma. Jezu, gorzej jak mi dropnie jedną wełnę, to wtedy będę załamany. Kurwa. Stracone żelazo. Owca, jedz! Jedz trawę!
Ja nie chcę musieć cię zabijać. Serio? Trawa. Nie jesz? To co marudzisz? Dobra, muszę zdobyć. Trochę nasionek. Jakże. Jeżeli nie ma tutaj innych owiec, to jesteśmy zgubieni. No. Jesteśmy już, widzowie, zgubieni. Trzeba znaleźć owce. I ja serio mówię, że ja mogę tej nocy naprawdę nie przetrwać. Owca. No żryj. No szkurwica jasna mi bierze, widzowie, jak na to patrzę. Jest. Dzięki, owca. Pozwolę ci żyć. Jak to mówią, głupi mają farta. O kurde, telefon mi spadał, już ma zbitą szybę. XD. Dobra. Kurka, ten film już jest trochę długi. Nie żebym planował go wam teraz zakończyć, tylko ja tak sobie patrzę, tak przy okazji. Bo póki co zakończyć go nie mam zamiaru. Dobra, piec trzeba sobie zrobić. Teraz się bierze to. Pamiętam, widzę, ja przy tym portalu raczej nie zamieszkam, tylko bliżej wody gdzieś. No i tutaj bym sobie tak walnął gdzieś krowy i owce. No chyba, że chyba tutaj też gdzieś było, ja nie patrzyłem wtedy dokładnie. O Jezus, głód. Nie, to jest ta mesa. O nie! Dobra, udało się. Czy jest złoto?
Dobra. Ja tutaj nie potrzebuję spawn pointa. Więc mi to nie robi. Dobra, widzowie. My tak gdzieś tutaj sobie się zaczniemy ogarniać. Dobra. Punkt odradzania. Niepotrzebne nam to rzecz. Ponieważ jesteśmy na serwerze, na świecie, przepraszam, nie serwerze. Klikam tab, nic się nie dzieje, więc spokojnie. Dobra, crafting. Jeszcze jedna. Cyk. Dobra. Okej. Dobra, to sobie zaniszczymy, żeby jakoś to tak brzydko nie wyglądało. Bo zanim to wyrośnie, to minie trochę czasu. My byśmy sobie mogli w międzyczasie gdzieś tak... Nie, żeby bazę budować tam od razu, ale może w sumie. Nie wiem, budować bazę czy nie. Może. Nie wiem, zobaczę. Koń. Moja siostra by się ucieszyła. W ogóle możecie napisać, czy chcielibyście zrobić, jeżeli chcielibyście jakiś film z moją siostrą. O, jakże nie. Może będę z nią nagrał, chociaż nie wiadomo, bo tam... Nawet jeśli by gra ankieta, to wam widzę, mówię, u mnie nigdy nic nie jest na 100%. Ze względu, gdyż ta szkoła. Nie ma nic gorszego. I się dziwię, że ludzie po prostu, że dorośli są w stanie mówić, że oni by chcieli wrócić do szkoły, nie? To jest jakieś więzienie intelektualne. Dobra. Ja sobie pozbieram nasionek. Jak sobie ogarnę redstone, to sobie zrobię lepszą farmę, taką tą automatyczną.
Ona będzie tam wydajna. Lepiej. Miejmy nadzieję oczywiście. Dobra. Lecimy zobaczyć, jak tam uprawy, pewnie beznadziejnie, nic się nie zmieniło. Nie ma. Tu jest nasza baza. Tymczasowa, znając życie. To jest, jak to wolno rośnie. Dobra. Lecimy. Jest moja siostra jak zawsze. Musi pokazać, że ona raczej normalnością nie grzeszy. I zaraz pewnie będzie fala jej obrońców. Dobra. Jezus, niech to się rozwija. Bo ja tutaj z głodu powymieram, no. Wodorosty. O, ryby. O, dobra, są wodorosty. Zrobimy jako ostatni bambik. Nie wiem jak wy, ja kiedyś się bawiłem w Minecrafcie w jedzenie wodorostów. Dobra. A wodorosty są strasznie mało wydajne. Tylko po prostu nie będę miał co jeść. No. Panie. Czy ja ci wchodzę w twoje sprawy? Okej, dobra, trzeba wziąć oddech. Oj, świątynia. Słyszałem jakiegoś. Dobra. Dobra. Dobra, gościu w pindol wyhacza. Dobra, nie żyje. Intensywne szukanie. Co jest? Noc się robi? Aha. Chyba noc.
Żelazo. Co jest? No, zbliża się wieczór. Dobra. Ty no, dlaczego to nie robi bąbelek? Dobra, olać, ja potrzebuję coś zjeść. Albo deda zrobię. O Jezus, te uprawy się bają. Są strasznie nieudolne. <sighs> To ja będę wpierniczał stak wodorostów, nie? Więc o, ryba. Ryba. Rybę zjem. Nie zabijałem tropikalnych? Okej. Dobra, jest. Wiecie, widzę, jakie to beznadziejne. A ja to muszę jeść, bo umrę z głodu. Bo koksa jeść nie będę. Regeneracja. Dobra, widzowie. Znaleźliśmy jeszcze jakieś tam miejsce na bazę. Mamy uprawy. Musimy tam tylko sam trochę się ogarnąć. W następnym odcinku zacząłbym tam eksplorowanie tego i budowę bazy. Nie? No. Wpierniczenie w suchych wodorostów. Po prostu nie jest zbyt mądre. A to też jedyna opcja, dzięki której przeżyję. Dobra, full hapsów.
Dobra, idziemy spać i kończymy, widzowie, nie? No cóż, tak bywa. Wszystko trzeba kiedyś skończyć, nie? A my kończymy ten odcinek. Ja byłem Vierts, dziękuję za oglądanie. Przypominam o łapeczce w górze i subskrypcji. Bardzo mi to pomaga rozwijać kanał. Jest mi też dzięki temu bezmiernie miło. To co? Się żegnamy. Elo.